Dzień dobry i dobry wieczór. Halo, halo. Jest tam kto? O hej. Cześć Grzegorz. Lekki przystanek mamy. Saro. I wszystko wskazuje na to, że zostaniemy tu na noc. Bo była taka sytuacja. Widzicie tego tira tam? O, takiego Amerykańca. Ten. Siema. To gościu by mnie przed chwilą... O, <laughs> znów zdążyłem. Gościu by mnie przed chwilą w zasadzie przejechał takim tirem. Takim jak jest ten biały tam. Tym Amerykańcem wielkim. Jesteśmy na jakimś zajebiście niebezpiecznym odcinku drogi. Strasznie tymi ciężarówkami jeżdżą tutaj. U nas już jest 9:00, 21. Tu jest komplet. Wozik i tak, środek dnia. I na noc. Dlatego, że mapa się tak poukładała, że maksymalnie co możemy zrobić, to jest jeszcze około 189 km do Kańska. A to jest 3 godziny drogi w takich warunkach. O, tak sobie gościu leci, to jest parking tutaj. Także luzik, nie? Więc nie jedziemy te 3 godziny, bo jest mega tutaj. A to nie parking, sorry, to samochody jadą. Sobie zobaczcie, jak te ciężarówki cisną. Właśnie takim Amerykańcem by mnie tam dosłownie 5 minut temu potraktował, stąd zjechaliśmy tu na parking, bo nie wiem, czy chłop mnie nie widział, czy nie chciał mnie widzieć. W ogóle wam zapodamy za niedługo <clears throat> fajną sytuację, bo Ara jedzie z CB Radiem i mam przynajmniej 30 różnych imion, takich bardzo brzydkich w Rosji, jak mnie widzą, więc postanowił to wszystko spisywać i w którejś chwili, jak będę miał chwilę, to wam to pokażę, znaczy napiszę, czy tam puścimy, próbował też nagrać z tego CB Radia, więc jest niebezpiecznie, ciężarówki jadą, nie opłaca mi się to. Zostajemy na noc, rano wstaję i cisnę. Dzisiaj żeśmy zrobili około 600 kilometrów. Bardzo dobry Bardzo dobre kilometry jak na ruskie warunki. Nie ma jakiegoś specjalnie dużego mrozu, jakiś tam minus 12, kawałek dalej jest minus 18, w nocy wiadomo jest mniej. Co jeszcze? Aha, pokażę Wam fajną rzecz. Taka ciekawostka. Jako ciekawostka powiem tak, po tych paru tysiącach, tam 5000 kilometrów, które przejechałem przez Rosję, nie widziałem ani jednego znaku droga albo gwiazdka, że jest tam śliska droga. Po prostu nie ma czegoś takiego. Jak jest zima, to jest zima i koniec. Ale mają ciekawostkę. Nazywa się to cheetah, czyli kolce. I wyobraźcie sobie, że oni mają taki znak. Ja sobie postanowiłem na Elzie przykleić. Jak jest na szybie taki znaczek z tyłu, to znaczy, że auto jedzie na kolcach. Bez sensu. I nie jest to obowiązkowe, więc Elza ma taki znaczek. No, także zostaję na noc. Tu jest jakiś bar, jakiś nocleg. Tak, Cheetah. Więc zostaję tutaj na noc, rano ruszamy z powrotem. U nas już jest po 21. Nie ryzykujemy z tymi ciężarówkami. Tyle. Pewnie jakieś zdjęcia wrzucę. O, tu jest właśnie Cheetah. I Elza też ma Cheetah. Cheetah, szypy. Tak. Generalnie kolce. Idę teraz na ciepłą herbatę. Ara już tam siedzi. Później opublikujemy te CB Radio. Pośmiejecie się trochę. On generalnie non-stop się śmieje. Bo mówi, co wysiadamy z samochodu gdzieś na stację H. Najlepszy news jest taki, bo pyta mnie, po co zabraliśmy kuchenki do gotowania, bo on swoje, ja swoje. Jak nie mamy czasu nawet kawy stanąć zrobić, tylko jedziemy od stacji do stacji, pijemy jakąś szybką kawę. To tak a propos tego samochodu technicznego, jak tam, że niby się miałem dogrzewać gdzieś po drodze. Więc to widać fajnie na mapie. Mówię do niego tak. No to musisz się nauczyć gotować herbatę jadąc w samochodzie. <laughs> Bo ja tego motocyklem nie zrobię. No, także pewnie się jeszcze przydadzą, bo jeszcze sporo kilometrów. Właśnie żeśmy teraz sprawdzali mapę. 5000 dokładnie jest. 9000, 4980 bodajże do Ojmiakonu. Więc 5000 kilometrów jeszcze przed nami, sporo. No i będzie coraz zimniej, czyli coraz więcej bólu. Na razie to traktuję jak wycieczkę. Nie wiem, jak to się tam stało, że można było... Aha, w ogóle legenda głosi w syberyjskich wioskach, że gościu, który podobno jechał zimą Polak przez Syberię, To większość przejechał busem. Tak się trafiło, że w trzech miejscach byłem dokładnie w tym samym miejscu, co pan busiarz syberyjski. Więc życie to wszystko weryfikuje szybko. Dobra, ja cisnę dalej, nawijam kilometry, pokażę Wam jakieś tam zdjęcia z dzisiaj, bo było trochę takiego klimatu tajgi. Fajne jakieś tam zdjęcia i czekamy na prawdziwe mrozy. Śniegu jest dużo, więc śnieg już jest. Do usłyszenia, do zobaczenia.